Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Ty śmieciu, czyli ekocyklicznie o gospodarce. Katarzyna Michniewska, doktor Katarzyna Michniewska i Maciej Orłoś.
Dzień dobry.
Witamy Państwa w maskach, dlatego że ten program poświęcamy zanieczyszczonemu powietrzu, walce ze smogiem. Ale chyba maski już możemy zdjąć, dlatego że po pierwsze trochę nam parują okulary, ale przede wszystkim dlatego, że akurat powietrze w tym studiu jest bardzo dobre. Pani doktor, czy naprawdę jest tak źle, że maski powinno, powinno się nosić wychodząc na zewnątrz?
No niestety muszę powiedzieć, że Polska jest liderem, jeśli chodzi, liderem, jeśli można tak powiedzieć, jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza, ilość substancji niebezpiecznych dla zdrowia w powietrzu.
Mhm. To nie jest dobra wiadomość.
Także
A czym się różnią od siebie te maski?
one różnią się tym, że pan redaktor byłby bardziej zabezpieczony niż ja, jeśli w ogóle można mówić.
Wyglądają inaczej. Mhm.
Ta, ta moja maska nie do końca jest maską, która chroni.
Ta wygląda bardzo profesjonalnie.
Tak, ta wygląda profesjonalnie, jest wykorzystywana do biegania w sytuacji, kiedy stan powietrza na zewnątrz przekracza pięćdziesiąt jednostek według takiego umownego miernika.
A jak można stwierdzić, kiedy powietrze jest tak zanieczyszczone, że powinno się wyjść z domu w masce?
Można wejść na odpowiednią stronę internetową, bądź można ściągnąć sobie odpowiednią aplikację, bądź można korzystać z tego typu urządzeń, które wskazują, jak wygląda, jaka jest jakość powietrza w danym momencie.
Aha. O. Mhm. Proszę, tu przed chwilą było widać, nie wiem, coś się przestawiło, ale przed chwilą było widać, że rzeczywiście w naszym studiu dominuje kolor zielony i żółty.
Tymi strzałkami z góry.
O właśnie, <clears throat> uśmiechnięta buzia, yy, jasno-zielony kolor, czyli że jest dobrze, możemy oddychać spokojnie. Yy, Pani doktor, a dlaczego jest tak źle?
No, też jeszcze tutaj nawiązując do tego stanu powietrza, w tej chwili jest lepiej, ponieważ no, zależy to też od pory roku. W lecie faktycznie jest dużo, dużo lepiej, natomiast w zimie właśnie z powodu tego, że ludzie palą niewłaściwymi paliwami w przydomowych piecach, ogrzewają się nie tym, czym powinni, to niestety jakość tego powietrza praktycznie codziennie przekracza tą jedno, tych, tych pięćdziesiąt jednostek.
Tak, tak, właśnie to miałem na myśli. Nie, nie pytałem o to, że dlaczego akurat teraz, dziś, kiedy trwa to nagranie, jest tak źle. Zresztą właśnie nie jest źle, tylko miałem na myśli Polskę. Polska jest w ogonie Europy, jeśli chodzi o jakość powietrza. Widać to na mapie, którą Państwu pokazujemy.
Mhm.
Najciemniej, najciemniejszym kolorem zaznaczona jest Polska. Z tego co pamiętam, to południe, zwłaszcza Polski i Warszawa i nie tylko, no jest fatalnie.
Też Wrocław, moje rodzinne miasto, również trafiło na pierwszą pozycję we ze wszystkich miast świata, czyli przebiło nawet Delhi, przebiło chińskie miasta.
Ale to jest przerażające. Dlaczego Wrocław?
Myślę, że Wrocław ze względu na ukształtowanie terenu, jest tam problem z wymianą powietrza. Jeśli już faktycznie powietrze zostanie zanieczyszczone, to bardzo, bardzo ciężko jest pozbyć się tych zanieczyszczeń.
A z czego wynikają te zanieczyszczenia? Dlaczego to powietrze akurat w Polsce jest tak bardzo zanieczyszczone?
Są różne przyczyny. Jest to tak zwana niska emisja, czyli emisja z gospodarstw domowych. Ma na to wpływ przemysł oczywiście, przez różnego rodzaju emisje. Ma bardzo istotne znaczenie tutaj transport, tak? Szczególnie jeśli chodzi o, o silniki diesla. Natomiast takie badanie przeprowadzono na Śląsku i okazało się, że niska emisja z gospodarstw domowych aż w pięćdziesięciu pięciu procentach odpowiada za smog, za, za złą jakość powietrza.
Niska emisja, czyli chodzi o to, czym ludzie palą w piecach i co się wydobywa z kominów.
Tak.
I wiemy o tym, że wydobywają się fatalne substancje i wiemy o tym, że w tych piecach ludzie palą, nie wiem, oponami, węglem, czym jeszcze palą, pani doktor?
Mm. Oprócz tego bardzo niestety często mieszkańcy palą odpady. Zamiast je segregować, zamiast przekazywać je do recyklingu, wykorzystują je jako opał.
Mhm.
I tutaj palone są butelki plastikowe, gazety z nadrukiem.
Oni tak robią dlatego, że wygodniej jest coś po prostu wrzucić do, do, do pieca, niż to segregować, czy przez oszczędność, no bo
Dla mnie to jest jakieś szaleństwo, ciężko, ciężko mi to wytłumaczyć, natomiast myślę, że i może być kwestia kultury osobistej, i kwestia świadomości. Bardzo bym chciała w to wierzyć, że jeśli będziemy podnosić tą świadomość ekologiczną, że to będzie się dynamicznie zmieniało. Na pewno jest to kwestia też edukacji ekologicznej. Na pewno część osób wierzy w to, że są to znaczne oszczędności dla gospodarstwa domowego.
i dlatego tak postępują.
No bo tak się nie powinno robić, bo się w ten sposób zatruwa środowisko, zatruwa się swoich sąsiadów, zatruwa się nas wszystkich. No ale ktoś mógłby powiedzieć tak, chwileczkę, chwileczkę, mnie nie stać na inne ogrzewanie mieszkania.
Mhm.
Nie, mog-, nie, nie mam za co wymienić sobie pieca. Muszę ogrzewać mieszkanie w taki sposób, w jaki mogę, na jaki mogę sobie pozwolić. Co można powiedzieć takim osobom?
To są takie, można powiedzieć, oszczędności pozorne, dlatego że koszty funkcjonowania w zanieczyszczonym powietrzu znacznie przewyższają te oszczędności. Stale oddychanie złym powietrzem powoduje choroby, powoduje złe samopoczucie, powoduje mniejszą wydajność w pracy. Takie utrzymywanie się tego stanu złego, złej jakości powietrza powoduje choroby przewlekłe, no a te po jakimś czasie mogą również prowadzić do, do chorób nowotworowych. Mówi się, że nowotwór górnych dróg oddechowych w piętnastu procentach wynika ze złego powietrza, ze złej jakości powietrza.
A może kary są za niskie, pani doktor?
Jeśli chodzi o palenie odpadów w domowych gospodarstwach, to kara ta wynosi pięć tysięcy złotych bądź areszt.
Czyli nie mało, no nie mało.
Nie mało, wydaje mi się, że nie mało.
Mhm.
Myślę, że tutaj jest kwestia właśnie tej świadomości. Wydaje mi się, że nie każdy Polak wie, że paląc odpady zamiast segregacji, poddawania ich recyklingowi, może taką karę otrzymać.
Między innymi dlatego robimy ten program, bo chodzi o edukację, o informowanie. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku coś się zmieni. To prawo się jeszcze zaostrzy.
Mhm.
Na czym będą polegały te zmiany?
Jeszcze bardziej się prawo zaostrzy. Już w niektórych rejonach powstają takie lokalne rozporządzenia, na przykład w Krakowie nie będzie można palić drewnem ani węglem. Generalnie doprowadzi to do tego, że nie będziemy mogli palić w kominkach, tak jak robimy to dotychczas dla, dla własnej przyjemności. Często rozpalamy sobie w kominku, żeby się ogrzać, żeby
Spędzić czas w miłej atmosferze.
Tak, tak.
Mhm. Czasami nawet romantycznej, czyli tego nie będzie można robić.
Już, już nie. Będzie można starać się wywołać romantyczną atmosferę, korzystając z elektronicznego kominka. Płomień będzie sterowany pilotem, mniej pracy, nie będzie pan musiał rąbać drewna.
Niektórzy to bardzo lubią, pani doktor. No ale cóż, no, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Mhm. Ma to, ma to również to palenie w kominkach wpływ na jakość powietrza, więc myślę, że mając do wyboru aromatyczną atmosferę bądź zdrowie naszych dzieci, osób starszych, bo te szczególnie są narażone na to zanieczyszczenia powietrza. Myślę, że jakoś będzie można to obejść.
Pani doktor, to żeby jeszcze tak postawić kropkę nad i. Grille, ogniska również będą niedozwolone, zakazane.
Grille tylko elektryczne, co również będzie miało pozytywny wpływ nie tylko na powietrze, ale również na zdrowie spożywającego posiłki przyrządzane na takim grillu.
Mhm. Ym, czy to jest prawda, że w Polsce jest trzy i pół miliona pieców do wymiany? Znaczy, gdybyśmy chcieli się pozbyć tych wszystkich pieców, które nam zatruwają powietrze, to byłoby ich trzy i pół miliona?
Tak się szacuje, tak, tak.
To strasznie dużo, są ogromne koszty.
To strasznie dużo, ale też Komisja Europejska mówi, że koszty funkcjonowania w zanieczyszczonym powietrzu w skali roku wynoszą dwa przecinek sześć miliarda euro dla Polski. Więc z jednej strony są to ogromne koszty, ale z drugiej strony, jeśli tego nie zrobimy, to i tak będziemy ponosić koszty raz finansowe, a dwa oddychania
Czyli po prostu nie mamy wyjścia.
złej jakości powietrzem.
Nie mamy wyjścia. Pani doktor, jak można by było podsumować tę naszą rozmowę, to nasze spotkanie, które dotyczy jakości powietrza w Polsce? Jak jest, co się zmieni i dlaczego to jest takie ważne?
Mhm. Przede wszystkim trzeba sobie uzmysłowić, że jest to poważny problem, że te pierwsze lokaty na różnego rodzaju listach najbardziej zanieczyszczonego powietrza czy najbardziej zatrutych miast to jest coś, co nas dotyczy bezpośrednio i nie możemy już tego więcej ignorować. Powinniśmy zwrócić uwagę na to, co się dzieje w naszym otoczeniu, na segregację odpadów i przekazywanie ich do recyklingu zamiast palenia w piecach. Powinniśmy zwrócić uwagę na jakość paliwa, powinniśmy oszczędzać energię. W miarę możliwości powinniśmy korzystać z, z komunikacji miejskiej, żeby za każdym razem redukować te, te emisje. No idealnie byłoby też jeździć na rowerze, tak? Ale jeśli na rowerze, to zanim wyjdziemy, sprawdźmy jakość powietrza na stronie internetowej albo na aplikacji, na urządzeniu, które, które to mierzy, żeby na pewno te aktywności na świeżym powietrzu były na świeżym powietrzu.
Mhm. Na świeżym powietrzu.
Na świeżym.
No. Czy to jest prawda, że to świeże powietrze jest bardziej świeże w lecie niż w okresie zimowym?
Tak, zdecydowanie. Jeśli...
To wynika z tego, że ludzie palą w piecach wtedy.
Tak, tak, więcej, więcej się ogrzewamy i większe są emisje.
Czyli w lecie możemy oddychać trochę, trochę głębiej, ale już przygotowujmy się do okresu zimowego i myślmy o tym, bo to są bardzo ważne sprawy. Sprawdzam jeszcze. Nie musimy zakładać masek, żegnając się z Państwem, ponieważ jakość powietrza w naszym studiu jest bardzo dobra. Kończymy ten program z cyklu Ty śmieciu, czyli ekocyklicznie o gospodarce. Doktor Katarzyna Michniewska, maciej Orłoś. Do zobaczenia w kolejnym programie z tego cyklu.
Wydobywamy zieleń z odpadów.